Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Fear Factor, tak, do Painkillera Fear Factor. Kto pamięta, ten wie, że wspominałem, że po ukończeniu gry mamy odblokowane dodatkowe poziomy bonusowe, które planuję właśnie zacząć rozgrywać. Ale zanim to nastąpi, musimy na chwilę wrócić do mapy i do zapisu z poprzedniej gry, bo karty, które tu wybierzemy, będziemy mieli na tych dodatkowych poziomach. Łapacz dusz, odkupiciel, gniew, żelazna wola i przedłużenie działania kart podwójnych. Dobra. Zobaczmy, jakie to są poziomy bonusowe. Tu mamy też poziom trudności, ja będę na koszmarze. No i są i kolce z Redemption. No jest X. Widzę sporo poziomów, które są ukryte normalnie. Ja planuję bardziej rozegrać te poziomy, które są z painkillerów, powiedzmy z gniotów. O. Mamy tu martwy magazyn. Zacznijmy od kolców. Tu mamy ilość przeciwników, dusz, sekretów. Zaczynajmy. Dziwne. Spawnimy się, od razu sekret odkryty. Widzę, mamy jakieś zamknięte. Ciekawi mnie, co tutaj naprawił, bo tutaj widzieliśmy autora tego poziomu. Właściwie mieliśmy widzieć, bo znowu zapomniałem go pokazać. Zresztą jest i dłoń. Od razu nas leją. Tak jak pamiętałem z Redemptiona zresztą. Schody to nadal przeszkoda. Jest i shotgun. Dlaczego taki shotgun? Bo zmieniłem w Fear Factory wcześniej jak grałem. Zmieniłem skina taki. Się da w opcjach gry takie rzeczy robić. Gdzie jest ten patafian ostatni? Aha, taka pułapka niby miała być.
No i po pułapce. Szczerze mówiąc, to nie lubię tego poziomu, bo mi się on bardzo kojarzy z Redemptionem, no trudno się dziwić. O, otworzyło się. Dawaj to. Dziwne, że to nie jest sekret. O! Ile broni. Tu jeszcze widzę sekret, ale mówię, nie ogrywałem tego poziomu Fear Factor, więc... O, super. Super zagrywka. Z mojej strony. Nie ogrywałem tego poziomu, więc nie wiem, jak tam się dostać. Podejrzewam, że skakać jakoś po tych... Mam takie wrażenie, że coś mnie spycha z tego miejsca, ale mogę się mylić, bo... Ale niby tam... No nie wiem, może jak będziemy na górze gdzieś, to się tam dostaniemy. No tu jest sekret chyba jeszcze z oryginalnego Redemptiona. Trzeba uważać. Ajajajajaj. Chciałem wziąć jeszcze tą zbroję, co tu jest. A z nią nie widzę, nie będzie tak łatwo. Trzeba uważać, bo te deski, kurde. Dobra. Idziemy do następnego miejsca. Jest sporo sekretów. No, kart nie ma, bo na tych bonusowych poziomach nie ma kart. Dziwne. Już powinni mnie zaatakować. Ajajaj, takie zagrywki.
Ile tu mamy potworów? No, widzę 3 razy mniej niż w Redemption tu było. To jest sekret. Chyba też z oryginalnego Redemptiona, jeżeli dobrze pamiętam. Uff, no to była głupia decyzja. Strzelanie w beczułkę z tej odległości. Ale będzie przemiana w demona. Sobie z nimi szybciutko poradzę. Wszystko? Chyba wszyscy zabici są. Pułapka. Dawajcie shotguna szybciutko. No tutaj widzę też sekret z oryginału. 14, uff.
No, tam widzę kolejny sekret. Ach, te pajace. O, złe miejsce na dodanie tych psów. Na pewno, bo gracz nie ma szansy zablokować tych ataków. A dobra, będę się z nimi pieścił. Tania zagrywka. Ale i tak lepsza od tego, co mieliśmy w Redemptionie. O, widzę drugi sekret. O, przemiana. Szkoda, oni już zdechli. Jest ammo. To nie jest sekret. No to ciekawe. Ale tam jest pewnie sekret. Ale zanim sobie tam pójdziemy... No to też nie jest sekret. To jeszcze bardziej ciekawe. Zaraz sobie tam pójdziemy.
A! Klucza wymaga to, dobra. Czyli gdzieś jest klucz. Co już wygląda ciekawie. Ta gra nam tu pewnie będzie chciała. Tu nas będzie chciała gra skierować, tak jak myślałem. O nie. To, czego nie lubiłem w Redemptionie. Takie małe miejsca. O nie. A tego jeszcze bardziej nie lubiłem. Nic nie widzę tam. Wszyscy? Nie, jeszcze nie wszyscy. Jeszcze jakiś jest? No ajajaj, zagrywka znowu ta sama, na plecy. Nie podoba mi się to i to bardzo. O, tu teraz zrobiłem dopiero. Super. To będę upieczony, jeżeli się okaże, że tu nas kolejna chmara jakichś samobójców zaatakuje. Tam widzę, coś jest. Widzicie? Szósty zmysł. O Boże, nie, nie, nie. No, co mnie zabiło? Co mnie zabiło teraz? Ojej, oj.
No i ci goście. Co mnie zabiło? Naprawdę nie mam pojęcia. Jakieś kule ogniste, ale skąd? Kto we mnie strzelił tymi kulami? No to mamy zagadkę. Bo teraz muszę się zastanowić, jak rozegrać ten poziom, skoro muszę przynajmniej sprawdzić, czy te kule przenikają przez budynki, bo jeżeli przenikają przez budynki, to będzie koniec tego poziomu dla mnie. Bo nie będę miał szans. Ja nie mam szans, ja nie mam szans. No i przenikają przez budynki te kule. A, i ładowania z Redemptiona też powróciły. To jestem ugotowany, no nic. Wiecie co, wczytam wcześniejszego checkpointa. Dobra. Ajajajajajaj. Pieski. Naprawdę nic nie widzę. Ajajajajaj, zapomniałem o tych beczkach. Ciekawe, czy zejście na dół by mnie zabiło. Ale wolę nie sprawdzać.
<gasps> Ja zapomniałem, że one są odporne na wybuchy. Cholera jasna. No zapomniałem, że tutaj są odporne te psy na wybuchy, te z beczkami. I 100 HP poszło w śmieci. No niestety. A druga rzecz, o której często zapominam, że to jest odwrócony ten tryb strzału w miniganie, więc drugi przycisk myszy to jest karabin, a pierwszy to jest rakietnica. Jezus Maria. Ile tu ich jeszcze będzie? Widzieliście? Całkowicie odporne. Ja pierdzielę, kto to ich tam postawił? Ja wiem już, kto to mnie tak napierdziela. Ktoś... Nie wiem, czy kart nie użyje. Tylko po to, żeby gości zbić tych latających. No dalej mnie leją, no przecież to jest żart. No. Widzicie? Widzicie, jak ktoś miał głupi pomysł? Przecież to jest wyrok śmierci dla gracza. Ja nawet nie nadążam celować w nich. Ja już bym był martwy. Ja bym był martwy 10 razy, zanim bym to ukończył. No i dobra, teraz mam pod... Kolejna to ta skrzynia, którą mijaliśmy. Idziemy dalej. Martwi mnie to, że chyba checkpointa nie było żadnego. O nie! To jest zagrywka jak z Rise of Evil dosłownie. <laughs> I wiecie, co się stało. Na plecach był. Nie no, ja będę pędził. W tyłku mam tu skrzynię. Niech się odpalą te potwory, póki mam kartę.
Następne. Naprawdę ktoś lubił graczy denerwować. Jeszcze następne. Naprawdę? Ja jestem w dupie. Jestem w takiej dupie. Przecież to jest głupie, no. Gdzie gracz ma przed nimi uciec? I widzicie, jeszcze następna fala. Jeszcze następna. Oni się po mojej śmierci. A pierdziele, w jakiej dupie jesteśmy. Gówno nam da to wzmocnienie broni. <laughs> No przecież to jest głupie. Głupie, no ja naprawdę się zastanawiam teraz, czy jest sens dalej kontynuować ten poziom. Naprawdę. Naprawdę się zastanawiam, bo... No bo po co? Jak to jest z gwałtu do gwałtu na graczu po prostu. Głupie to mam. Nie pójdę tam po prostu. Pójdę sobie na dół. I gdzieś mam, czy to mi gra pozwoli, czy nie. What the... Tylko, że w Rise of Evil mieliśmy kilku, nie wiem, dwóch się spawniło nam tak z zaskoczenia. Z beczkami, ale nie setka jakaś. Trzeba być chorym psychicznie, żeby myśleć, że gracz sobie da radę z taką hordą. O, no tak.
Super mapa. Jeżeli to jest bonus od Fear Factor, to ja dziękuję za taki bonus. A, zapomniałem wspomnieć, te typy też są odporne na wybuchy, więc sami siebie nie zdetonują. No, dobra, na tym zakończymy przegląd tej mapy. Mam nadzieję, że kolejna będzie w lepszym stanie niż to coś, co tutaj widzimy. Gówno. No już trochę się wkurzyłem, powiem szczerze, bo się spodziewałem, że próbował ktoś przynajmniej naprawić tą mapę, a ona jest w jeszcze gorszym stanie niż to, co było w oryginalnym Redemptionie. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć!